Super. I do przodu.
Widoki zajebiste, aczkolwiek <laughs> chyba się nie odważę.
No, słuchaj, do odważnych świat należy. Pierwszy moment jest trudny, tak jak ci mówiłam. Ale jak już się potem leci, jest naprawdę niesamowita satysfakcja. Majka tam na dole czeka, tak? Z Jankiem, dobrze pamiętam?
No tak.
Janek.
Janek, tak jest.
Maja powiedziała, że ci kibicuje bardzo, tata powiedziała, że tata jest odważny. To są jej słowa. Powiedziała, że skoczy.
No zobaczymy.
Także na razie się ustaw i zobaczymy, czy się uda, co?
Dobra.
Wyciągnij sobie kamerę przed siebie, oburączem chwyć. Ja cię tu trzymam, więc jeszcze spokojnie sobie stój na tej krawędzi, nigdzie nie lecisz. Łokcie sobie wyprostuj. Przypomnę tobie, że jak zacznę odliczać, powinieneś się przechylić do przodu, na płasko całym ciałem. Nie uginaj nóg, nie schylaj się w plecach, dobra? Nie zginaj pleców.
Dobra.
To co, spróbujemy zadziałać?
Czekaj jeszcze chwilkę.
Dobra, mogę ci tylko podpowiedzieć, że na moment, w którym się powinieneś przechylić, najlepiej się po prostu wyciszyć, wyłączyć, spojrzeć daleko w horyzont i spróbować się po prostu przechylić, a reszta już się sama dzieje. Już nic więcej potem strasznego cię nie czeka. <laughs> Jak tam?
Nie wiem, nogi jak galareta.
No, tutaj tak jest w tej wysokości. Jedynie tylko też mogę ci podpowiedzieć, że jak się stoi dłużej, to potem czas już działa na niekorzyść, nie?
Jest jeszcze gorzej, no wiem.
Jest jeszcze gorzej, no tak to działa niestety z naszą psychiką.
Ale chyba się nie odważę.
Spróbujmy zrobić choć jedno odliczanie, co? Co ty na to?
Dobra, próbujemy.
Wyprostuj łokcie, usztywnij. Jak zacznę odliczać, się przechyl po prostu do przodu, ok? Wycisz teraz wszystkie myśli i ja liczę. 3, 2, 1, bungee! Słyszysz? Słyszałeś, co powiedziała Majka?
Słyszałem.
Tata skacz!
Nie, to jest za wysoko.
No widzisz? Zobacz, jak ci kibicują dzieciaki. Dawaj, dawaj, zrób to dla nich.
No właśnie dla nich chyba tego nie zrobię.
No dawaj, nic ci się nie stanie, nie zostawisz ich.
<laughs>
Szybko, słyszysz? <laughs> Dobrze mówi Majka. Zamknij, no, możesz na początek nawet zamknąć oczy i wycisz, tak jak ci mówiłam, to co się dzieje w głowie. I po prostu przechyl się ciałem do przodu, a reszta się sama wydarzy już. To co? Dajemy, co? Szkoda, żebyś to stracił, to jest naprawdę fajne przeżycie.
A jak wypuszczę kamerę?
Ona ci nie spadnie, jest przymocowana do nadgarstka, więc spokojnie, tym się nie martw.
Ale to nie będzie widać w filmiku.
To staraj się trzymać mocno. <laughs> Weź sobie dwa takie solidne, głębokie oddechy, bo to pomaga też. Zbierz sobie całą odwagę, jaką jesteś w stanie zebrać i po prostu zadziałajmy, ok? Dawaj, lecimy. 3, 2, 1, bungee!
Kocham was, Majcia! Jasio, kocham cię! Irmina, kocham cię! Uuu! I co, Maja, tata jest odważny?